Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do, mam nadzieję, szybkiej recenzji dysku przenośnego od Kingston. Jest to model XS2000 o pojemności 500 GB. Jeżeli chodzi o ten dysk, jest to propozycja zewnętrznego dysku na interfejsie USB 3.2 Gen 2x2 od Kingston. Mamy dostępnych kilka wariantów pojemnościowych. Ja mam tutaj ten podstawowy 500 GB. Jeżeli chodzi o zawartość opakowania, no to poza samym dyskiem, który jest naprawdę niewielkich rozmiarów, ponieważ mierzy on 13,5 mm wysokości, 32,5 mm szerokości oraz 69,5 mm głębokości, a waga wynosi zaledwie 29 gramów, no to w opakowaniu poza dyskiem, przewodem USB typu C do typu C znajdziemy jeszcze taki gumowy pokrowiec, dzięki czemu możemy sobie zabezpieczyć nasz dysk, aby gdzieś tam podczas podróży czy podczas jakiegoś transportu nie był on tak narażony na wszelkiego rodzaju obicia lub upadki, co po prostu zwiększa jego bezpieczeństwo. Według specyfikacji dysk jest kompatybilny zarówno z Windows, jak i macOS, no i oczywiście pod tymi systemami nie miałem problemów z jego działaniem, ale producent również zaznacza, że możemy go sobie używać z konsolami PlayStation 5, jak i Xbox Series. Dodatkowo smartfony z Androidem, jak i iOS nie powinny być tutaj problemem. Jeżeli chodzi o dysk, jest on naprawdę bardzo kompaktowy. Mamy na froncie złącze USB typu C oraz diodę informującą o statusie pracy urządzenia. Warto zaznaczyć, że wykonany jest on z dosyć dobrych materiałów. Po wsadzeniu do tego gumowego pokrowca zyskujemy nieco na wytrzymałości. No i mamy tutaj oczywiście na froncie logo Kingston, z tyłu mamy naklejkę zmianową wraz z najważniejszymi informacjami. Producent deklaruje, że dysk osiąga prędkość do 2000 MB odczytu oraz zapisu. W moim przypadku było to jednak zdecydowanie mniej. Myślę, że podczas przeprowadzania testu mogłem użyć innego przewodu, ponieważ nie użyłem tego USB typu C do C z zestawu, tylko dobrej jakości, ale przewód na USB typu A. I może w tym jest właśnie problem, gdybym może użył interfejsu USB typu C w komputerze. Testowałem to na Macu Mini z procesorem M2. No i właśnie z tego komputera mam wyniki w programie Blackmagic Design Disk Speed Test. Na pliku 5 GB dysk początkowo przy zapisie uzyskiwał około 900 MB na sekundę, później ten wynik spadł do około 450-470. No ogólnie utrzymywał się w granicy do 500 MB, a jeżeli chodzi o odczyt, no to on był w granicach 430-450, też powiedzmy zaokrąglimy to do 500 MB, no co jest dalekim wynikiem od tego, który deklaruje producent, ale wydaje mi się, że ten dysk może osiągać troszkę wyższe prędkości, bo też patrząc po opiniach użytkowników, no widać, że on jest szybszy. Wydaje mi się, że tutaj ten przewód, który zastosowałem, mógł wpłynąć bezpośrednio na ten wynik, tak więc tutaj nie jestem w stanie Wam tego lepiej zobrazować w moim przypadku. W każdym bądź razie praca z tym dyskiem jest dosyć szybka, ja go mogę porównać do Samsungów T5 oraz T7. No T7 wydają mi się być szybsze. Generalnie to jest dobry dysk, I myślę, że praca z nim może być dosyć przyjemna, zależnie oczywiście przy czym pracujemy. Do takiego zwykłego gdzieś tam backupu, czy też przerzucania sobie plików, myślę, że on będzie wystarczający, jest naprawdę kompaktowy. Jeżeli chodzi o nagrzewanie, no to podczas dużych transferów plików powyżej powiedzmy 20, 30, 50 GB, no czuć, że ta obudowa lekko się nagrzewa. No ale też muszę zaznaczyć, że przez to, że jest wykonana z tworzyw, nie odprowadza tak dobrze ciepła jak na przykład aluminiowe dyski od Samsunga. W każdym razie nie powodowało tutaj to nagrzewanie się jakichkolwiek problemów. No i dalej można było komfortowo pracować z tym dyskiem. Jest dostępnych na rynku kilka wariacji pojemnościowych. Ja mam podstawową o pojemności 500 GB, która kosztuje około 249 zł na dzień nagrywania materiału. Mamy również wersję 1 TB, która kosztuje około 370 zł w wielu sklepach. No i oczywiście jeszcze 4 terabajtowa wersja, która jest najdroższa. Jej koszt jest to około 1200 zł. Jeżeli chodzi o ten dysk, ja myślę, że go mogę polecić. Myślę, że jeżeli zastosujemy tutaj odpowiedni przewód albo ten, który był w zestawie, te wartości będą jeszcze szybsze tutaj. No ja popełniłem po prostu swojego rodzaju błąd. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o wersję pojemnościową 1 TB, ona wynosi około te 370 zł, co jest dosyć dobrą ceną jak za dysk przenośny. Konkurencyjny Samsung potrafi kosztować plus minus, z tego co pamiętam, około 100 zł więcej. Tak więc jeżeli nie chcecie dopłacać, to myślę, że można zastanowić się nad tym dyskiem od Kingston. Ja jestem bardzo przyzwyczajony do używania dysków od Samsunga, używam kilku T5, mam też dwie T7 na ten moment, tak więc ja po prostu zostaję z dyskami od Samsunga, używam ich od wielu lat i nigdy się na nich nie zawiodłem. A z tego dysku Kingstona korzysta mój brat, no i on również jest z niego zadowolony. Myślę, że w tym filmie byłoby to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dajcie znać, może używacie tego dysku. No i podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.